No i tak, zapowiadany temat, dlaczego warto się ubezpieczać? Czy to temat tabu? Czy my się ubezpieczamy? Czy my wiemy w ogóle, co możemy ubezpieczyć? O tym wszystkim oczywiście opowie nam ekspert, a ja będę pytać. Mateusz Zapart, Grupa GSU, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Mateuszu, no rozpocznijmy od tego, że no właśnie, czy my się ubezpieczamy na taką masową skalę?
Mhm.
Czy to jest gdzieś jednak coś, co niektórzy robią, ale większość trzyma się z daleka?
No myślę, że w Polsce jeszcze jest tak, że jednak większość ludzi się nie ubezpiecza, przynajmniej nie ubezpiecza się poza ubezpieczeniami obowiązkowymi.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, oczywiście oprócz OC mamy jeszcze 150 innych ubezpieczeń obowiązkowych. Jakby jesteśmy liderem na rynku europejskim w tym temacie. To dobrze i źle, ale może nie teraz o tym. Ale generalnie Polacy się mało ubezpieczają. To jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia w Polsce, żeby wyedukować społeczeństwo, żeby nauczyć takiego nawyku ubezpieczania. I to też ma swoją dobrą stronę, bo im więcej ludzi będzie się ubezpieczać, tym te ubezpieczenia będą po prostu tańsze.
Mhm. No właśnie, może problem polega na tym, że ludzie nie do końca wiedzą, co mogą ubezpieczyć, jak się mogą ubezpieczyć.
Mhm.
No i przede wszystkim może nie ma tej wyobraźni, że jeżeli coś się wydarzy, to potem jest problem, jeśli nie mam tego ubezpieczenia dodatkowego.
Mhm. Dokładnie. Właśnie nie ma tej takiej trochę wyobraźni i może myślenia do przodu. Poza tym taki niematerialny charakter tego ubezpieczenia, bo w zasadzie kupujemy czegoś, czego nie ma, tak?
Mhm.
A jak dostajemy, to już po takim nieprzyjemnym zdarzeniu, więc raczej się nam gorzej kojarzą ubezpieczenia. Właśnie to wszystko powoduje, że Polacy się mało chętnie ubezpieczają. No i niestety, kiedy dochodzi do jakiejś tragedii, no, zostają, że tak powiem, na przysłowiowym lodzie. Nie dość, że z jakąś trudną sprawą, to jeszcze bez pieniędzy do naprawienia tej sprawy. A co można ubezpieczyć? No można ubezpieczyć w zasadzie wszystko, co sobie wyobrazimy.
Mhm.
Nie ma w zasadzie teraz w Polsce chyba rzeczy, której nie można ubezpieczyć. A jeżeli nie ma, no to myślę, że jakiś tam ubezpieczyciel się znajdzie, który uszyje takie ubezpieczenie na miarę, więc to też nie jest nigdy problem.
Mhm. Rozumiem, że jeżeli ktoś wymyśli sobie, że bo ubezpieczenie domu to już jest coś zupełnie naturalnego.
No to już zupełny standard, tak.
Ubezpieczenie, no właśnie, co jeszcze? Czy siebie możemy ubezpieczyć?
Tak. Mhm.
Bo o takich sytuacjach przecież z zagranicy celebryci się ubezpieczają swoje części ciała, na przykład nogi.
Tak. Można oczywiście, jeżeli się wykonuje jakieś specjalistyczne zawody, na przykład jest się pianistą, tak, można ubezpieczyć swoje palce oczywiście, jak najbardziej, ale to są takie, powiedzmy, dosyć niszowe ubezpieczenia dla pojedynczych osób, a powiedzmy tak bardziej masowo, no to można na przykład ubezpieczyć się w razie wyrządzenia komuś szkody, tak zwane OC, czyli odpowiedzialność cywilna w życiu prywatnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli komuś wyrządzimy jakąś krzywdę, szkodę, nie wiem, nasze dziecko wjedzie rowerkiem w samochód sąsiada, tam zrobi szkodę, nie wiem, urwie mu lusterko, to w tym momencie zamiast pokrywać te straty sąsiadowi z własnej kieszeni, no bo to jednak nasze dziecko zrobiło, więc to my musimy pokryć tą szkodę, to możemy wtedy zwrócić się do ubezpieczyciela i skorzystać z ubezpieczenia i wypłacić sobie takie odszkodowanie.
Mhm.
Nie sobie w zasadzie, tylko sąsiadowi.
I to jest ciekawa sprawa, ponieważ do tej pory mogło nam się wydawać, że to tylko w tych sytuacjach bardzo poważnych, tak, mowa i możemy myśleć o ubezpieczeniu.
Tak. Mhm.
Natomiast okazuje się, że sytuacje zupełnie codzienne, które mogą się wydarzyć w każdym momencie, tak jak pan mówił, dziecko, które wjedzie rowerkiem w samochód sąsiada i może poczynić większe szkody niż tylko i wyłącznie to lusterko urwane, no to faktycznie tutaj nas może po kieszeni, gdy nie mamy tego ubezpieczenia, trzepnąć.
Dokładnie. Dokładnie tak. Czy ewentualnie jakiś pies, który pogryzie, nie wiem, przechodnia, czy ewentualnie kot, który coś tam narobi, ewentualnie my, jeżeli komuś zalejemy mieszkanie, tak?
Mhm. Mhm.
To też w tym momencie możemy liczyć na takie odszkodowanie, żeby temu sąsiadowi w sumie w zasadzie pomóc, tak?
Mhm. No tak, czyli okazuje się, że sytuacje zupełnie codzienne i to, co się może wydarzyć, ubezpieczenie może nam pomóc. I to już wiemy.
Tak. Mhm.
Jaki jeszcze mit powinniśmy odczarować, jeśli chodzi o agentów ubezpieczeń?
No właśnie myślę, że właśnie ten mit o agentach, tak?
Mhm.
No, agent w Polsce słowo nie za bardzo dobrze się kojarzy, no wiadomo dlaczego, może z przeszłością. Myślę, że to jest po prostu taka osoba, która zwyczajnie na świecie pomaga nam się ubezpieczyć, nie tyle akwizytor, tak, może tak źle rozumiany, co po prostu zwyczajny sprzedawca, który daje nam jakąś usługę, czy możliwość kupna jakiejś usługi, pomoże nam w wyborze tej usługi, pomoże nam w doborze takich parametrów tego ubezpieczenia, takiego zakresu, żeby po prostu w razie czego nie było, że tak powiem, takich kruczków, tak, ukrytych gwiazdek i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I po to w zasadzie agent ubezpieczeniowy, czy ten sprzedawca ubezpieczeń jest, żeby pomóc w dobrym doborze takiego ubezpieczenia.
Czyli uściślijmy, to nie jest tak, że my już musimy znać ofertę, musimy wiedzieć już, co chcemy ubezpieczyć, o to mi chodzi, tylko agent po prostu nam pomoże wybrać coś, co potrzebujemy.
Mhm, absolutnie nie musimy. Tak, to zadaniem takiego fachowca właśnie o ubezpieczenie jest jakby podpowiedzenie, co można jeszcze ubezpieczyć oprócz tego właśnie standardowego domu, czy mieszkania, samochodu, wyjazdu zagranicznego, tak to wszyscy ubezpieczają, czy tutaj ewentualnie ten rynek nie jest taki powiedzmy mały, ale podpowiedzieć, co można jeszcze, tak, jak można sobie jeszcze ułatwić życie i na co zwrócić konkretnie uwagę, no po prostu przy danym przypadku, przy danej osobie.
Mhm. Mhm. Panie Mateuszu, tutaj stawiamy sobie przecineczek, bo za chwilę wrócimy do rozmowy, natomiast teraz zapraszam Państwa na kawałek dobrej muzyki.
Jasne?
Za moment, jak powiedziałam, do rozmowy wrócimy i za moment będziecie mieli także Wy, drodzy Państwo, okazję, żeby zapytać naszego eksperta. Oczywiście dyżur ekspercki dzisiaj w naszym programie jak najbardziej będzie. Pod koniec programu przekonamy się, o co Państwo pytaliście i jakie tematy poruszaliście, ale przed nami jeszcze jedna część rozmowy.
Mateusz Zapert, Grupa GSU w naszym studiu. Rozmawiamy o ubezpieczeniach, rozmawiamy o tym, dlaczego warto się ubezpieczać, ale warto też zapytać o to, na co zwrócić uwagę przy wyborze konkretnego ubezpieczenia.
Mhm. Na pewno nie warto zwracać tylko jedynie słusznej uwagi na cenę, ponieważ nie zawsze ta najwyższa cena jest najlepszą jakością i odwrotnie.
Mhm.
Niekiedy ta niska cena ukrywa w sobie niestety no, wadliwy produkt, czyli taki produkt, który ma te gwiazdki ukryte, no i w razie czego, kiedy się takie standardowe zdarzenie wydarzy, no niestety będzie wtedy odmowa odszkodowania i no w zasadzie trochę z naszej winy, a trochę z winy też sprzedawcy, który nie zawsze informuje, niestety jeszcze tak jest w Polsce, że nie zawsze informuje rzetelnie o tym, co w tym wszystkim jest.
Mhm.
To się szczególnie zdarza przy ubezpieczeniach takich standardowych, tak? Właśnie mieszkanie chcemy ubezpieczyć jak najtaniej, tak?
Mhm.
Czy samochód, może nie OC, bo to generalnie zakres jest zawsze taki sam, ale później na przykład autokasko i wtedy są problemy, pretensje i robi się niesmacznie po prostu.
No właśnie, słuchamy, co jakiś czas słychać o tym drobnym druczku i o niedopatrzeniu, niedoczytaniu i o tych gwiazdkach.
Dokładnie.
No, brzmi to strasznie, ale właśnie, czy my w takiej sytuacji mamy jakąś możliwość wyjścia z tego, jeżeli no, zdarzy nam się nie doczytać?
Mhm.
Czy jest jakaś bramka?
Są różne bramki, są różne możliwości. Niekiedy to nie jest po prostu niedoczytanie, ale powiedzmy, że zła interpretacja, czy niewłaściwa, może nie tyle zła, ale niewłaściwa interpretacja ze strony ubezpieczyciela danego zdarzenia i możemy się zawsze odwołać od takiej decyzji odmownej.
Mhm. Mhm.
Możemy napisać do samego ubezpieczyciela, my sami możemy skorzystać z kancelarii też prawniczych, które bardzo często robią to zupełnie za darmo, znaczy zupełnie, my nie musimy ponosić kosztów, ale te kancelarie biorą jakiś procent od wygranej sprawy, więc z naszej kieszeni jakby nie znika nic, tylko dostajemy troszeczkę mniej, ale zawsze dostajemy.
Mhm.
Możemy zwrócić się też do rzecznika ubezpieczonych. Rzecznik ubezpieczonych zawsze pomaga i to jest, powiedzmy sobie szczerze, taka dosyć poważna płachta na byka, może nie płachta, ale taki straszak, tak?
Mhm.
Nasza ochrona też, ale ubezpieczyciele jednak szanują ten urząd państwowy i w takich wypadkach jednak bardziej rzetelnie podchodzą do oceny naszej sytuacji.
Zastanawiam się, jak bardzo polski rynek ubezpieczeniowy różni się od tego zagranicznego.
Ojej,
Czy w ogóle można to porównać?
no myślę, że jakoś tam porównać można. Na pewno różni się tym, że rynek, powiedzmy ten zachodni, tak? No bo powiedzmy, że porównujemy się w górę, nie w dół, jest dużo bardziej rozwinięty pod kątem tej świadomości ubezpieczeniowej, że faktycznie można dużo rzeczy ubezpieczyć.
Mhm. Tak, tak.
Te ubezpieczenia może niekiedy nie są aż takie drogie. W Polsce jednak te ceny są dość wysokie. No przede wszystkim dobre jest to, że w Polsce jest dużo ubezpieczeń obowiązkowych. Znaczy dobre i niedobre. Z jednej strony to ogranicza swobodę działalności gospodarczej, podwyższa ich no, jakby koszty prowadzenia tej działalności, ale z drugiej strony, jako dla nas konsumentów, powoduje to, że możemy czuć się bezpieczniej, zwyczajnie na świecie bezpieczniej, jeżeli ten
Mhm.
jakby ta firma dana, tak, nie dopełni swoich obowiązków w 100%, to w tym momencie możemy liczyć na to, że dostaniemy jakiś zwrot kosztów, tak, które my ponieśliśmy w ich wypadku.
No dobrze, drodzy Państwo, bo teraz do Was mam taką odezwę. Jeśli chcecie dowiedzieć się troszkę więcej, jeśli macie historię ze swojego życia albo życia swoich znajomych i chcecie dopytać naszego eksperta, to zapraszam. 32 608 92 08 to jest numer do naszego eksperta. Podczas dyżuru telefonicznego pan Mateusz Zapart będzie czekał na Wasze telefony, a my się jeszcze dzisiaj spotkamy.
Bardzo chętnie.
Raz jeszcze dziękuję za te informacje, które już do tej pory popłynęły.
Dziękuję za rozmowę.
Mateusz Zapart, Grupa GSU, czeka na Wasze telefony, a my spotkamy się później. A Was, drodzy Państwo, zapraszam, bo już za moment nasz konkurs, tak, muzyczny pojedynek. Za chwileczkę troszkę więcej na ten temat. Ja już wiem, że 24 stycznia na musical ABBA SOS wybierze się pani Marta. Gratulujemy bardzo serdecznie. A w naszym studiu pan Mateusz Zapart, Grupa GSU, jest już z nami po dyżurze telefonicznym.
Zgadza się?
I z tego, co wiem, działo się. Były pytania, ludzie dzwonili, nasi widzowie i słuchacze.
Tak, widzowie dzwonili. No, główny temat to jest, no, tak się niestety obawiałem, że tak będzie, tego, że nie do końca wiadomo, co zrobić po tym, jak no, zdarzy się już szkoda, tak?
Mhm.
Ile możemy oczekiwać pieniędzy, kto może nam pomóc, gdzie mamy się zgłosić. Z jednej strony nie informujemy my jako agenci, tak? Czyli sprzedawcy nie informują dostatecznie klienta, co może zrobić, jak się już coś stanie.
Mhm.
No to jest niestety smutne, ale prawdziwe. No mam nadzieję, że wolny rynek zweryfikuje to wkrótce i ta jakość będzie rosła. No a z drugiej strony jest tak, że niekiedy kupujemy jakieś ubezpieczenie, no, przykład słuchaczki, która kupiła ubezpieczenie NW za 3 zł, proszę sobie wyobrazić, i następnie no, ciężko oczekiwać od takiego ubezpieczenia, że cokolwiek będzie w sobie zawierało, tak?
Mhm.
No i podziękowano pani, jak skończyła odpowiedni wiek. No i prawdopodobnie to ubezpieczenie było tak uszyte, tak? Czyli tutaj znowu to, co mówiłem na początku, no nie należy się sugerować jednak najniższą ceną, bo za tą niską ceną, jak w każdym produkcie, no niestety nie idzie najwyższa jakość.
Mhm. No nie ma nic za darmo i tego musimy się nauczyć, że oczywiście za darmo nikt nam nic nie da.
No nie ma nic za darmo, dokładnie.
Warto pamiętać o tym, że nie wszyscy są uczciwi. No i tutaj faktycznie to, co pan powiedział, rynek zweryfikuje tych, którzy nie do końca uczciwie walczą.
Mhm. Tak. Znaczy może to nie jest do końca kwestia uczciwości, tylko to jest kwestia, powiedzmy, małej wrażliwości, powiedzmy tak, bo delikatniej, tak.
Mhm. Delikatniej pan to nazwał niż ja.
Bardziej bym to tak w tą stronę jednak próbował ustalać.
<laughs> Dobrze, czy jeszcze jakieś problemy naszych widzów, słuchaczy, o których chcemy powiedzieć?
Mhm. Jeszcze problemy, oczywiście znowu wraca problem OC obowiązkowego przy samochodach.
Mhm.
No niestety jeden pan był ofiarą wypadku.
gdzie nie był, znaczy gdzie został poszkodowany, no a sprawca niestety nie miał OC obowiązkowego, no i teraz tak naprawdę nikt mu nie powiedział, co ma zrobić tak do końca. Jest oczywiście Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, są firmy, które takimi sprawami się zajmują, ale jakby no tutaj też trochę brak informacji ze strony i agenta, podejrzewam, no i też osób, które gdzieś tam się z nim kontaktowały już przy samym wypadku, tak? Czyli w sumie też policja mogłaby podpowiedzieć niekiedy, co można zrobić, czy ewentualnie firma, w której się ubezpieczamy, co prawda nie jest w tym momencie stroną jakby zdarzenia, no ale jakby, że tak powiem, taka dobra, nie wiem, współpraca społeczna też powinna tutaj zaistnieć.
Czyli okazuje się, że poruszyliśmy bardzo ważny temat, ważne zagadnienie.
Okazuje się, że tak.
Więc nasi drodzy widzowie, słuchacze, jeśli nie udało wam się dodzwonić dzisiaj, to będzie taka okazja, będziemy się spotykać częściej. Co środę będziemy rozmawiać o ubezpieczeniach i różnych aspektach i o tym, co można ubezpieczyć i jak można się ubezpieczyć, ale tu już będziemy bardziej w szczegóły wchodzić, myślę. Bardzo dziękuję za dzisiaj, za dyżur telefoniczny. Pan Mateusz Zapart, grupa GSU, był naszym gościem. Dzięki wielkie.